Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes, witam Was bardzo serdecznie w naszym dzisiejszym odcinku z serii Zagrajmy w My Little Pony Przygoda w Zatoce Grzyw. Zwiedzajmy sobie zatem tutaj nasze kolejne miejsca, bo widzę, że po lewej stronie dostaliśmy możliwość poruszania się. Teraz o, widzę, że tak, tu mamy kolejną fontannę do naprawienia, ale zacznijmy tutaj od zwiedzenia prawej strony. Mamy kolejną piniatę. Chodźmy sobie dalej zatem zobaczyć, co tutaj nam się pokazuje. Zbierzmy wszystkie gwiazdki, co najważniejsze, i użyjmy naszego stołu.
Słodko!
I to jak słodko. No dobrze, zatem tak, chodźmy sobie tutaj od lewej i zaraz zobaczymy, co mamy dalej zrobić po tym, jak zbierzemy wszystkie możliwe gwiazdeczki. Wydaje mi się, że to już nam się udało. Czy tutaj możemy porozmawiać?
Dowiedziałaś się, kto zniszczył moje billboardy?
W zasadzie to... nie.
No cóż, teraz wygląda ślicznie. Tylko to się liczy. Sunny, tłum już jest, ale czegoś brakuje. Pierwiosnki! Mojej tancerki! Pokaz nie może się bez niej odbyć! Znajdziesz ją?
Pewnie. Gdzie mam szukać?
Nie jestem pewna. Lubi różne kryjówki i smoothie!
Znajdę ją.
Pokaz musi trwać!
Lubi smoothie. A, dobra, ja wiem, pamiętam tutaj tą taką śmieszną skrzyneczkę, więc zaraz sobie tutaj ją odnajdziemy. Tutaj u góry chyba była. Dokładnie tak.
Hej! To ty, pierwiosnko?
O, nie! Pierwiosnka zniknęła. Puf!
To ty, pierwiosnko!
Tak, to ja! Ale nie mogę wziąć udziału w pokazie.
Dlaczego? Coś się stało?
Po prostu nie mam co na siebie włożyć.
To wszystko? Znajdę ci jakieś ciuchy.
Zrobisz to dla mnie? Potrzebuję trzech ubrań.
Trzech? Załatwione.
No to idziemy poszukać jakichś ubranek w takim razie. W którą stronę by się tutaj udać? Zatem wydaje mi się, że musimy się kierować raczej tutaj, gdzie są te różne targowiska. Może tutaj?
To dzięki temu nie opędzisz się od komplementów.
No dobrze, ale gdzie jeszcze jakieś kolejne zdobyć? Czy tutaj, gdzie są torebki?
Ubrania na wybieg? Robi się!
Zgadza się. Czy coś jeszcze tutaj możemy ewentualnie kupić? Tutaj chyba już raczej średnio, więc chyba nie pozostaje nam nic innego jak Zejść jeszcze tutaj troszeczkę niżej. Może akurat tutaj coś znajdziemy jeszcze do kompletu. Mamy kwiaty. Tutaj był hełm, więc tutaj też raczej już nie będzie żadnych ubranek. Po prawej stronie już chyba też żadnych sklepów nie było. Chodźmy do góry i zobaczmy, czy ewentualnie, bo tak, tu są farby. Te drugie? Nie. Też nie. Tutaj mamy smoothie, więc wychodzi na to, że tylko i wyłącznie jeszcze tutaj z tej strony coś może być. Torebkę mamy. Tutaj nic. Hmm. Coś przeoczyłam, ale nie wiem co. To tutaj. Aha, tutaj, dobra.
Na pokaz Pip! To wyjątkowo.
Mam wszystkie ubrania. Pora je dostarczyć pierwiosnce.
Dobra, chodźmy zatem do naszej pierwiosnki. Jak już mamy cały komplet ubrań, może coś z tych jej spodoba, jednak zmieni zdanie.
O, masz je?
Tak! Teraz możesz wziąć udział w pokazie.
Ale nie mogę, nie, nie mogę i już.
Co? Dlaczego?
Bo tak, a co jeśli ubrania mu się nie spodobają?
Komu? Kogo masz na myśli?
Hitcha? Kogo innego? Jest taki miły i troskliwy, taki... No, cały on.
O, rozumiem. Ale Hitch nie zwraca uwagi na ubrania.
Nie? Na... na pewno?
Pewnie. Jego bardziej interesuje zaganianie króliczków.
Sądziłam, że mu zaimponuje tym, jak będę wyglądać na wybiegu. Ale się wstydzę.
Dlaczego? Nie powinnaś. Wyglądasz doskonale.
Naprawdę?
Tak, musisz tylko być sobą. Podejdź do niego i powiedz: hej!
Sama nie wiem. Ja czułabym się znacznie lepiej, gdybym miała powód, żeby z nim porozmawiać.
A co gdybyś przypadkiem miała dla niego smoothie?
To byłby dobry powód.
On uwielbia korzenne smoothie o smaku dyni.
Przyniesiesz mi jedno takie?
Tak, zostanę twoją dostawczynią smoothie. Ale mój wózek do smoothie jest w sklepie. Gdzie ja teraz znajdę smoothie?
Coś znajdziemy. No dobrze, moi kochani, tym samym będzie również to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. I tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!